Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak rozpoznać prawdziwego maltańczyka. To mała, biała rasa psów, która jest popularna na całym świecie. Ale jak upewnić się, że pies, którego chcesz kupić, to prawdziwy maltańczyk? W tym filmie omówię kilka kluczowych cech, na które należy zwrócić uwagę, takich jak wygląd, temperament i pochodzenie. Porozmawiamy również o tym, jak uniknąć oszustwa i upewnić się, że kupujesz psa od renomowanego hodowcy. Jeśli więc myślisz o dodaniu maltańczyka do swojej rodziny, koniecznie obejrzyj ten film. Czy ważne jest, aby twój biszon maltański był rasowy? Dla niektórych osób posiadanie rasowego psa jest kwestia prestiżu lub chęci uczestnictwa w wystawach. Dla innych ważniejsze jest zdrowie i temperament psa, a pochodzenie ma mniejsze znaczenie. Bez względu na twoje motywacje, warto wiedzieć, jak rozpoznać prawdziwego bichona maltańskiego. Cechy fizyczne bichona maltańskiego. Oficjalny wzorzec Oficjalny wzorzec rasy biszon maltański określa szczegółowe cechy wyglądu, które powinien posiadać prawdziwy przedstawiciel tej rasy. Oto najważniejsze z nich. Wielkość. Psy tej rasy powinny mieć wysokość w kłębie od dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów, a suczki od dwudziestu do dwudziestu trzech centymetrów. Waga. Idealna waga dla bichona maltańskiego to od trzech do czterech kilogramów. Umaszczenie. Sierść powinna być czysto biała, bez żadnych innych kolorów lub znaczeń. Głowa. Głowa powinna być średniej wielkości, z lekko zaokrąglonym czaszka i wyraźnym stopem. Oczy powinny być ciemne i okrągłe, a uszy zwisające i pokryte długim włosem. Tułów. Tułów powinien być zwarty i proporcjonalny, z głęboka klatka piersiowa i lekko podciągniętym brzuchem. Ogon. Ogon powinien być wysoko osadzony i zakręcony nad grzbietem. Sierść. Sierść bichona maltańskiego jest długa, jedwabista i prosta. Powinna być gęsta i lśniącą, bez skłonności do filcowania. Dodatkowe wskazówki oprócz cech fizycznych, warto zwrócić uwagę na temperament psa. Biszon maltański powinien być wesoły, przyjazny i towarzyski. Nie powinien być agresywny ani lękliwy. Jeśli masz wątpliwości, czy twój pies jest prawdziwym bichonem maltańskim, najlepiej skonsultować się z doświadczonym hodowca lub weterynarzem. Pamiętaj, że posiadanie psa to dużą odpowiedzialność. Przed zakupem psa dokładnie przemyśl swoje możliwości i potrzeby.
Bichon małtański to wspaniały towarzysz, ale wymaga odpowiedniej opieki i uwagi. Charakter bichona małtańskiego. Bichon małtański to piesek o łagodnym i przyjaznym usposobieniu. Jest wesoły, inteligentny i bardzo przywiązany do swoich opiekunów. Uwielbia się bawić i spędzać czas z ludźmi. Jest również bardzo towarzyski i dobrze dogaduje się z innymi psami. Jak rozpoznać, że bichon małtański jest rasowy? Aby rozpoznać, czy bichon małtański jest rasowy, należy zwrócić uwagę na kilka cech. Wygląd. Bichon małtański ma długa, biała sierść, która jest miękka i jedwabista. Jego oczy są ciemne i okrągłe, a nos jest czarny. Ma krótkie łapy i ogon, który jest zakręcony nad grzbietem. Charakter. Bichon małtański jest psem łagodnym, przyjaznym i inteligentnym. Jest również bardzo towarzyski i dobrze dogaduje się z innymi psami. Dokumenty. Rasowy bichon małtański powinien mieć rodowód, który potwierdza jego pochodzenie. Rodowód jest wydawany przez Związek Kynologiczny w Polsce, Z K W P. Co jeśli twój bichon małtański jest kundelkiem? Jeśli twój bichon małtański nie ma rodowodu, nie oznacza to, że nie jest rasowy. Kundelki bichonów małtańskich mogą być równie piękne i przyjazne jak psy rasowe. Ważne jest, aby zapewnić im odpowiednia opiekę i szkolenie. Podsumowanie: Bichon małtański to wspaniały pies do towarzystwa. Jest łagodny, przyjazny i inteligentny. Jeśli szukasz psa, który będzie ci towarzyszył w codziennym życiu, bichon małtański może być idealnym wyborem. Pamiętaj jednak, aby przed zakupem psa sprawdzić, czy jest on rasowy. Możesz to zrobić, sprawdzając jego rodowód lub kontaktując się z Z K W P.